Dobra. Zacznę jeszcze raz, bo mi przeszkodziło. Zacznę od dupy strony. Aparat Kodak Electrolite 400. Kupiłem go za 5 funtów, bo stwierdziłem, że to dobra okazja, jakiś podobny miałem, więc i tu myślałem, że jest film. Okazało się, że filmu nie ma. 5 funtów, ale nie wrzucone w błoto, bo to będzie 15 albo 17 funtów. Z racji tego, no aparaty schodzą, ludzie zbierają je dalej, tym bardziej, że Kodak jest firmą, która w zasadzie wygasła w tym temacie, więc coś z tego może być. Tajcy, Szola, no fajna sprawa, 4 funty co prawda, ale 15 funtów na Amazonie, przy czym na angielskim i chyba hiszpańskim nie pozwoliło mi ich wystawić, ale na niemieckim osobno, francuskim i włoskim pozwoliło wystawić za od 10 do 33 euro. Aparaty. Mam dzisiaj dwie sztuki. Lumix z ładowarką. Sprawdzony, pięknie działający. On ma tam kartę w sobie nawet w bardzo dobrym stanie. Tam jakieś tam lekkie zabrudzenia, to nic poważnego. Piękny, duży monitor. Wystawiony za 27. Za ile pójdzie, to się okaże. Tak, to ten aparat i kolejny aparat od pana Grzesia, Pentax. Zaryzykowałem, bo zapłaciłem za niego piątkę. Aparaty już nie są takie dobre, bo każdy ma aparat w komórce, nie? Ale niektórzy jednak lubią robić aparatami jeszcze zdjęcia. Piątkę zaryzykowałem, tak jak mówiłem. Dokupiłem do niego ładowarkę, która mi kosztowała chyba z 8 funtów. No i okazało się po ładowaniu, że działa, więc prawdopodobnie wyjdę na zero. Może tam zarobię jakieś 3, 4, 5 funtów. Zegarek Vostok. Dostałem w locie kilka zegarków. Tutaj był sam zegarek, który robiłem do niego z moich, które miałem tam sobie pasków. Dorobiłem z vintage'a. No i bardzo ładny Vostok, teraz 27 funtów. Piękna, perłowa twarz. Bardzo ładnie chodzi. Troszkę się śpieszy, ale to regulacja tylko. Tutaj piękna brosza z turkusem ze srebra. Pani w Charity, to było w Charity sprzedawała, pewnie nie dowidziała, bo to jest napisane jak byk Sterling Silver. To jest nawet na Charity jakieś 8 funtów za broszę. A w tym wypadku to ja będę zajmował 20 parę funtów. Izraelskie srebro. Tu od pana Grzesia jeszcze raz. Wspierajmy, prawda, przemysł. O, taki pin ładny. Ja kupuję takie piny czasami, bo jak są w kolorze złotym, to w końcu kiedyś trafię na jakiś złoty, nie? Nie no, żartuję, ale tak, kupuję je z racji tego, że często, gęsto one są robione ze złota. Teraz tak, tutaj miałem piękny strzał.
Kupiłem w jednym sklepie dwa razy Nike, lekko podczyściłem, no pomijając podeszwy. Okazuje się, że te Nike stoją nowe po jakieś 140 funtów. Od 75 do 140, zadziwiająco jest rozstrzał cenowy, ale mimo wszystko ludzie kupują. Więc ja wystawiłem je chyba za 37, o ile się nie mylę. Okej, tutaj miałem tak, kolejne w tym samym sklepie, co mówiłem, najeczki Air Maxy. Też bardzo ładne, w dobrej kondycji. Trochę rozmiar taki do niczego, bo 5,5, ale dobrze, były większe, to by mój brat mi szczyścił. Więc też za nie jakieś 30 parę funtów wołamy. I teraz tak, to za chwilę pokażę jeszcze, ale tak, to było kupione za 10 funtów, no przepłacone, prawda, nie? Ale zaraz pokażę, że już się sprzedało i zaraz pokażę za ile nawet. I teraz tak, wczoraj też przepłaciłem, ale kupiłem nowe Levi'e, znaczy nowe, no są relatywnie nowe, 511 za dychę. Dla mnie wyglądały troszeczkę dodgy, w sensie, że nie byłem pewien, czy są oryginały, ale posprawdzałem te wszystkie rzeczy, które wiem, że należy sprawdzić, no i wszystko się zgadza, nie? Są w bardzo dobrym stanie, jak nówki, a to są z tych nowych wypustów, czyli prawdopodobnie kilkadziesiąt funtów za nówki. Tutaj jeszcze żona zrzuciła dzisiaj parę rzeczy do mnie na sprzedaż, bo mówi, nie będę w nich, nie będę używać torebki. Jedna. Ona była kupiona za 2 funty pewnie, bo więcej torebki tak naprawdę nie płacimy. I druga skórzana taka z frędzelkami indiańska. No nie bardzo zajechana jest, więc też pójdzie za parę funtów. A tutaj jeszcze mały ruch wykonam. A, bo tutaj jeszcze, o właśnie, od pana Grzesia kupiłem tutaj, proszę państwa, to nie, od pana Grzesia kupiłem jeszcze tak te dwie rzeczy. To jest na węgiel taki pojemnik i to, proszę państwa, jest zadziwiające, ale to jest Royal Doulton. Pan Grzesiu mi to sprezentował, bo pomogłem mu tam, rzuciłem trochę pieniędzy, bo widziałem, że chłopak jest w ciężkiej sytuacji, dzisiaj kiepski utarg, więc trzeba było troszeczkę zostawić u niego pieniędzy, więc z wdzięczności dostałem, miło. I tutaj jeszcze teapot, ale to już chyba skądś indziej, Kensington. I to też będzie, proszę Państwa, z 10 funtów. I tu paskudztwo na sam koniec. Oczywiście kobiety będą uwielbiały coś takiego. Lalki porcelanowe. Ja za dużo ich nie kupuję, ale czasami gdzieś tam się jakaś znajdzie, więc kupię.
Dobra, teraz rzecz ostatnia na dzisiaj, czyli co się sprzedało i za ile. Co my tu mamy? O, już sobie ustawiałem na myszce, już nie widzę. Aha, to się dzisiaj sprzedało. Pokazywałem je ostatnio. Sprzedały się chyba za 3 dychy. Więc tam kosztowały mi pewnie z piątkę, siódemkę, no to całkiem ładny zysk. Polaroid, który przed chwilą pokazywałem, wystawiony, tak jak mówiłem, z reguły się one sprzedają mi bardzo szybko, za pełną cenę, nawet bez gadania, już gotowy do spakowania. Buty Bali. To są stare, dobre buty ze skórzaną podeszwą. I niestety bratu nie powiedziałem, bo brat teraz dla mnie troszeczkę wystawia, żeby wystawić je za więcej. Wystawił za 17, sprzedały się w ciągu chyba 2 dni. Przedziwny aparat. Keystone. Leżał, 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 aż w końcu zapłacił pełną cenę. Polecam aparaty. Lego to jest jakiś Lego Bionic. Leżało też. Ja do Lego nie mam ręki, chociaż bardzo Lego zawsze lubiłem jako dzieciak, bo nigdy mi nie było stać na jakieś dobre, ani moją rodzinę. Znaczy moją rodzinie nie było stać na jakieś dobre, więc stwierdziłem, że Lego zawsze o, fajna sprawa, ale nie idą mi. Nie mam z tego dobrego zysku. Czapeczka. Wziąłem ofertę, to jest dziecięca. Ralph Lauren, kiedyś kupiłem dwie sztuki chyba za 5 funtów i ta czapeczka poszła za 12 funtów, więc jakoś tam nie ma rewelacji. O, tutaj jest przykład, jak piękne zdjęcie może sprzedać monetę, która jest warta 10 pensów. Za 4 funty. Bo zdjęcie zrobiłem dobrym aparatem, pomniejszyłem do właściwego rozmiaru i patrzcie, jak to ładnie wygląda. No full professional. I monety to jest osobny temat, który też nakręcę filmik, jak w końcu się zbiorę, bo mam trochę monet, pokażę co, jak i dlaczego i jak nimi handlować i jak to rozrobić, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj kiedyś od Localsa, takiego pana, który łazi i chodzi, grzebie po śmietnikach od Charity, kupiłem cały worek takich bryloczków. Zapłaciłem, nie wiem, z 10 funtów. Tam było z 50 bryloczków. I one mi się sprzedają rzadko, ale sprzedają się. I tu ostatnia rzecz na dzisiaj. Vintage Retro Rolls, to jest kamera. Nic ciekawego, ale 13 funtów zrobiło. I to w zasadzie na dzisiaj byłoby tyle. Klasycznie prosiłbym o jakąś subskrypcję, prosiłbym o jakiś komentarz i podzielcie się swoimi uwagami na tematy, które tu widzicie. Dzięki wielkie, pozdrawiam.